Siemano, z tej strony Kosiorski. Dzisiaj przedstawię wam, jak udało mi się zrobić wszystkie misje na Final Boss Legend King. Mamy na ten event tylko tydzień i jest naprawdę ciężki. Każdego dnia są limitowane jakby rzeczy do kupienia, więc trzeba troszeczkę się nafarmić każdego dnia albo jednego dnia bardzo dużo, żeby potem codziennie coś dokupować. Ale co tutaj mamy takiego, co jest mega ciężkiego, dlaczego nagrywam po raz ten kolejny filmik? Ponieważ drużyny kombinowałem różne, udawało mi się to przejść, ale nie wszystkie misje udawało mi się robić. Najlepiej to zrobić po prostu kilka różnych drużyn na kilka misji. Przykładowo udało mi się zrobić z jak największym zdrowiem na końcu. To było bardzo ciężkie, do tego zrobiłem cały zielony team. Jeszcze pokażę, tutaj największy damage'a w jednego hita. Teraz wam pokażę drużynę, chociaż po prostu zielonym Eskanorem, którą początkowo drużynę pokazywałem w poprzednim filmiku, to też dawa, to, tą chyba zrobiłem. dwadzieścia pięć skilli, czyli no, po prostu jak najszybciej z niej skończyć, to jest dosyć proste do zrobienia. Przyjąć poniżej czterystu tysięcy damage'a. To jest ciężkie, pokażę wam, jaką drużyną mi się udało to zrobić. Nie mówię, że to się uda, ponieważ to polega na farcie. I przejście poniżej dwieście dwadzieścia tysięcy combat class. To było ciężkie, ponieważ jeżeli mamy poniżej tylu, przeciwnik zaczyna pierwszy, co jest problematyczne. Jedna z drużyn już, yy, jedna z drużyn wyglądała tak. Jeżeli chodzi o zrobienie jak największej ilości H P, zrobiłem coś takiego i tutaj był... Hmm, jakby nie będę tego całego przechodził, tylko pokażę wam, jaką drużyną to można przejść. O, coś takiego. W tym sposobem mieliśmy bardzo dużo H P. Escanor po prostu robił duże obrażenia. Ona leczyła, zabierała buffy, on też zabierał buffy, dawał ultimate movesy, no i po prostu skupialiśmy się na tym, żeby Escanor zultował przeciwnika i na następną turę miał, y, no, te młot, no jak największy damage mógł zrobić, ale żeby ona nas licz-, leczyła, więc to jest drużyna, która pozwoli, można nią zrobić, w zasadzie to można wszystko nią zrobić, tak, ale jest dosyć ciężko. Tą drużyną zrobiłem bodajże właśnie jak największą ilość zdrowia, znaczy inną jeszcze zrobiłem przed chwilą, ale to wam pokażę. Jeden hit w enemy też się tym da i, i no raczej tyle. Najmniej combat class to udało mi się przejść drużyną, którą widzieliście, czyli zamiast tego był ten zielony Artur i zamiast tego była, można ją dać, żebyście mieli troszeczkę no lifesteala i w ogóle, ale wydaje mi się, że to jest za mało i lepiej dać, ja ją mam bardzo nisko, ponieważ ja nią kiedyś farmiłem, ją. Maksymalnego zdrowia się leczymy na koniec każdej tury, jak otrzymamy obrażenia, to jest dobre, e, także to było bardzo dobre.
Do tej drużyny jeszcze można było zrobić drużynę z Estarosy, Meliodasa, mm, Zielonej Derrieri, gdzieś tu jest, tu jest i Zeldrisa, albo właśnie też tej Elizabeth, ale tam mi brakowało Combat Class, słabe mam te postacie, słaby ekwipunek i nie wyszło. Ale teraz odkryłem, także to są aż trzy drużyny wam mniej więcej pokazałem. Tu też możecie zmienić zielonych na e, tego gościa, on jest tu podobno dobry, no ten, e, ale też możecie użyć zielone, zielone ogólnie postacie. Fajny, kto tu był? E, nie ty, nie ty, nie ty. Ktoś tu był fajny zielony, kto mi teraz uciekł. A, w razie co Valenti też można użyć. Ale dobra, pokażę wam, jaką taktyką udało mi się to przejść. Udało mi się taką drużyną przejść z jedzonkiem na atak. I sytuacja jest taka. To może mi się nie udać, może się udać. To jest takie, mm, no czasem się udaje, czasem nie. Żeby zwiększyć szansę na Eskanorze, musicie mieć jako tylni slot Merlin. Merlin zwiększa szansę na critical prawie o dwadzieścia procent. No, gdybym dał kogoś innego, to bym miał, zobaczcie, większe statystyki niż z Merlin, i to aż o czterysta ataku, ale Merlin daje te dwadzieścia procent na critical hit. I tutaj critical hity są mega ważne. Jeżeli macie problemy, można też zaryzykować i odpalić jedzenie na szansę na critical. Jeszcze tego nie robiłem i zresztą jakbym odpalił szansę na critical, miałbym poniżej dwustu dwudziestu tysięcy combat class, przeciwnik by zaczął pierwszy, mógłbym mieć problemy, żeby to przejść. Skaner jest niebieski, ale no właśnie to jest dobra sprawa. O, ładnie nam podeszły karty na początek. I pierwsza sprawa co? Pierwsza tura, bronimy się, żeby otrzymać jak najmniejsze obrażenia, czyli odpalamy tego taunta. Możemy sobie zaatakować, bo czemu nie? I jeszcze raz zaatakujemy. Jakby to... Mm, mogę albo zwiększyć rank upować od razu karty Escanora, albo poczekać, że może dobiorę kilka. Możemy też zaatakować. Najważniejszy jest taunt i to, żebyśmy dobrali kilka kart Escanora. No niestety nie udało się, jest to problematyczna sprawa, ponieważ najlepiej nie przeciągać tej walki na nie wiadomo ile tur, tylko go teraz niszczyć. Oczywiście jak nagrywam, to musi się słabo przyfarcić. I teraz tak, mogę mu zabrać Ultimate Movesa i tu mam fajnie, bo mam level dwa ten, to więc mógłbym zaryzykować i, i chyba zaryzykuję czymś takim, że zabierzemy mu Ultimate Movesa i przytankujemy. W następnej niby on zultuje, ale przeważnie w tej turze, jeżeli dostałbym jakąśkolwiek kartę Escanora, robię na nim rank up, no serio, nie dostanę nic. Potrzebujemy rank upów albo kartę Escanora, żeby Escanor level trzy atakami po prostu atakował przeciwnika.
Hmm, tu się troszeczkę wyleczymy, więc mógłbym zaryzykować i po prostu tam jeszcze jedną turę y, przeboleć, ale nie podoba mi się to. <laughs> Zaraz, zaraz zobaczycie tą magię. Tak naprawdę, no dobra. Coś tam zadaliśmy obrażeń, wyleczyliśmy się. On ma już dwa, ma bardzo dużo buffów, więc czym prędzej musimy go pokonać, nieważne co my tam mamy. Wreszcie Escanora karty nam podeszły i jeżeli teraz nie zginiemy, bo przeciwnik ma bardzo dużo buffów, nie zginiemy, jest ok. To jest wszystko w porządku. Zobaczcie, teraz robię coś takiego. Rank up Escanor. To będzie level trzy, niech atakuje, to będzie level, level dwa nawet i rzucamy. Krytyk, czterysta tysięcy, o to chodzi. Jeżeli siądzie krytyk na tym bossie, robimy potworne obrażenia. Jeżeli Escanor nie zrobi krytycznego hitu, to nie robimy mu praktycznie nic. Znaczy robimy, ale mało. Dlatego ja dałem na Merlin na tylny slot i dlatego mówię, że te krytyki są mega ważne. Zobaczcie, teraz po prostu atakujemy, czym możemy. Mógłbym zamienić tę kolejność, bo ta pierwsza karta... O, no widzieliście pierwszy hit malutko, drugi bardzo dużo ze względu na critical hit. Critical nic. I teraz jakbym zamienił tę kolejność, to na pewno byśmy wygrali, ale znowu critical udało się. Także generalnie Escanor tutaj jest świetną opcją, najlepiej na niego dawać właśnie te critical hity i zobaczcie, wszystko prawie że zrobione za jednym yy, wypadkiem, za jednym razem. Także Combat Class innym drużynom, tak jak przedstawiałem, można zrobić. Zdobyliśmy troszeczkę tych punktów, będę mógł sobie pokupować. I tak jak mówię, nie zawsze się udaje, na Escanorze trzeba mieć, ja mam atak i critic damage ekwipunek, no trzeba go mieć wymaksowanego, jedzonko trzeba na atak albo critical, ponieważ po prostu trzeba zrobić jak największe obrażenia. No cóż, no tak wygląda mój Escanor, jak mogłem to go wymaksowałem, a jego kosmetyki wyglądają tak. Także to tyle na dziś, mam nadzieję, że komuś się przyda ten poradnik i cóż, trzymajcie się, cześć.